Cześć wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj na mecze fazy grupowej Ligi Mistrzów, które odbyły się 1 października i grały zespoły takie jak Real Madryt i Klub Brugge. Było 2-2. Aż sam jestem w szoku, że Real nie wygrał z Klubem Brugge. Myślałem, że wygrają na spokojnie. A bramki padały tak. Klub Brugge strzelił w 9 minucie Denis. W 39 minucie Denis. A w Realu Madryt strzelił tak. Ramos po asyście Karima Benzemy w 55 minucie Sergio Ramos strzelił. Casemiro w 85 minucie meczu strzelił. Więc tak to wyglądało. Kolejny mecz to jest Crvena Zvezda grała z Olympiakosem Pireusem. I tak, było 3-1. W Olympiakosie Pireusie strzelił Semedo, Rodrigo Semedo, a w Crvenie Zvezdzie strzelił Vulić i Miljunowicz i Bakej. Kolejny mecz to był mecz Atalanta kontra Szachtar Donieck i to był wynik 1-2. Taki prawie, że na styk. Czyli mecz pewnie był wyrównany. W Szachtarze Donieck strzelił Mereas. Nie znam tego piłkarza. I Solomon strzelił. Moraes strzelił w 41 i Solomon strzelił w 90 minucie w doliczonym czasie gry, czyli w piątej w sumie, 95 minucie meczu. W ostatniej minucie meczu strzelił bramkę. A w Atalancie strzelił Zapata w 28 minucie meczu. Kolejny mecz to był Galatasaray kontra PSG. I tak, PSG wygrało ledwo co z Galatasarayem 1-0. Aż jestem zdziwiony. Myślałem, że PSG rozwali na łopatki Galatasaray. No nie łudźmy się, Galatasaray nie jest jakimś topowym klubem. I tak, w PSG strzelił bramkę Icardi po asyście Sarabi w 52 minucie, a w Galatasaray nikt nie strzelił. Więc no, Mecz może był zacięty, nie wiem, nie oglądałem tego meczu, więc trudno mi powiedzieć na ten temat. Kolejny mecz to jest Juventus Turyn kontra Leverkusen. No to w Juventusie było tak, że strzelał Higuain, Gonzalo Higuain w 17 minucie meczu. W 62 minucie strzelił Bernardeschi, a w 89 minucie strzelił Cristiano Ronaldo. I tak, Bernardeschi przy bramce Bernardeschiego strzelił, czy asystował Higuain, ten co akurat strzelił pierwszą bramkę. I przy bramce Ronaldo asystował Paulo Dybala. Kolejny mecz to jest Lokomotiv Moskwa kontra Atletico Madryt. To tutaj też troszeczkę jestem w szoku, że Atletico tylko pokonało Lokomotiv 2-0. Więc widać było, że Lokomotiv pewnie napierał na Atletico. Nie dało sobie jak w kaszę dmuchać. No i tak, w 48 minucie strzelił Joao Felix, a w 58 minucie strzelił Thomas po asyście Costy. Później mecz jest Manchesteru City z Dinamo Zagrzeb. No to Manchester City wygrał z Dinamo Zagrzeb 2-0 i strzelał tak. W 66 minucie Sterling w asyście Mahreza i w 95 minucie strzelił Foden po asyście Sterlinga. A w meczu Tottenham Bayern Monachium, no to tutaj widać, że Bayern totalnie zjechał Tottenham 2-7. Sam byłem w szoku, jak to zobaczyłem. Ten wynik mnie totalnie przeraził. Myślałem, że tutaj będzie jakiś remis, albo Tottenham pokona Bayern. A tutaj takie coś. No szok. No i tak, w 12 minucie strzelił Son do Tottenhamu po asyście Sissoko. W 61 minucie strzelił Harry Kane z rzutu karnego. No i tak, to były bramki Tottenhamu, a bramki Bayernu prezentowały się tak. W 15 minucie meczu strzelił Kimmich. W 53 minucie strzelił Gnabry po asyście Pavarda. I w 55 minucie strzelił znowu Gnabry po asyście Tolisso. Później kolejne bramki to tak, znowu Gnabry, już hat-tricka strzelił w takim bądź razie, już 3 bramki. W 83 minucie po asyście Alcantara.
W 87 minucie strzelił Robert Lewandowski po asyście Coutinho. No i znowu Gnabry w 88 minucie meczu po asyście Tolisso. Więc Gnabry strzelił 4 gole, a Robert Lewandowski strzelił dwie bramki, bo jeszcze w 45 minucie Robert Lewandowski strzelił po asyście Tolisso. No i tak to się przedstawia. A z dzisiejszych meczy, no to jest tak, że Napoli grało z Genk, było 0-0. Nic się nie działo prawie w tym meczu widocznie. Slavia Praga, no to <clears throat> Dortmund, no to 2-0 Dortmund wygrał. Chociaż widać było, że Slavia Praga no lepiej grała niż Borussia Dortmund. Oddawała więcej strzałów. Borussia się tylko utrzymywała więcej przy piłce, ale jakoś dużo nie stwarzało zagrożenia pod bramką Slavii Pragi. I tak, w 35 minucie strzelił Hakimi. Ładnie okiwał bramkarza i zawodników i strzelił. No już bramkarz był bez szans. Kolejna bramka, no to strzelił znowu Hakimi. Okiwał chyba dwóch. No i bramkarz znowu na łopatki. I w 89 minucie właśnie strzelił Hakimi po asyście Brandta. Kolejny mecz Barcelona-Inter Mediolan. Barcelona pokonała Inter Mediolan, chociaż w drugiej minucie meczu strzelił Inter Mediolan bramkę. I tak, w sumie w trzeciej nawet. W trzeciej minucie meczu strzelił Martinez. I później tak, zaczęły się gole Barcelony. Luis Suárez strzelił przepiękną bramkę po asyście Leo Messiego. No i znowu Suárez po asyście Vidala. Więc dwie bramki strzelił Luis Suárez. Szacun. Luis Suárez strzelił w 58 i 84. Kolejny mecz to Lille kontra Chelsea, Londyn. No to Lille przegrało z Chelsea 2-1. Z Chelsea strzelił Abraham w 22 minucie. W 78 minucie strzelił Willian po asyście Hudsona Odoja. A bramkę dla Lille strzelił Osimhen, nie wiem, po asyście Bamba.
Kolejny mecz to był Liverpool kontra Salzburg. I tak, w 9. minucie strzelił Sadio Mane po asyście Roberto Firmino. Później strzelił Robertson po asyście Aleksandra Arnolda w 25. minucie. Później Mohamed Salah po asyście znowu Roberto Firmino w 36. minucie. Później znowu Salah strzelił po asyście Firmino w 69. minucie. A Salzburg no w 39. minucie Fanghenhen. Później strzelał Minamino. Jeszcze słyszę takiego piłkarza w 56. minucie. I później Haaland w 60. minucie meczu. Kolejny mecz RB Lipsk kontra Lyon. Tutaj Lyon przeważał i on wygrał 2-0. Zdecydowanie z RB Lipsk. I tak, w 11 minucie strzelił Depay, a w 65 minucie strzelił Terrier. Kolejny mecz Valencia kontra Ajax Amsterdam. Tutaj widać, że zdecydowanie Ajax przeważał, więc no widać, że Ajax robił robotę. Tutaj widać, że Valencia próbowała strzelić, nawet miała karnego, tylko że oczywiście Pereiro nie trafił w 25 minucie meczu. Ale Ajax zaczął strzelać już w 8, bo Ziyech strzelił, później w 34 minucie Promes, później w 67 minucie Van de Beek. No i tak to się skończyło, że Ajax Amsterdam wygrał 3-0 z Walencją. I Zenit Petersburg grał z Benficą Lizbona, wygrał 3-1. Benfice strzelił Thomas, a w Zenicie Petersburg strzelił Dżuba, Azmoun i Diaz strzelił w Benfice swojej bramkę samobójczą. No i już w 70 minucie właśnie to było. Jeszcze przy tej bramce Karachen asystował. Nie? I Azmoun strzelił jeszcze bramkę po asyście Ozdewa.
I tak to wygląda. A tabela, no to co? No tabela, mogę wam powiedzieć, jaka jest. PSG obecnie prowadzi, ma 6 punktów w grupie A, Klub Brugge ma 2, Galatasaray 1, Real Madryt 1. Real Madryt jest na czwartym miejscu. Mam nadzieję, że kolejny mecz wygrają. Później grupa B, Bayern Monachium 6 punktów. Drugie miejsce Crvena Zvezda 3 punkty. Olympiakos Pireus 1. Tottenham na czwartej pozycji dopiero, też 1 punkt. Grupa C, Manchester City 6 punktów. Drugie miejsce Dinamo Zagrzeb 3 punkty. Trzecie miejsce Shakhtar Donieck 3 punkty. I czwarte miejsce Atalanta 0. Atalanta jeszcze nie wygrała żadnego meczu. Ma dwie porażki. W grupie D Juventus Turyn jest tak, na pierwszym miejscu 4 punkty, Atletico Madryt 4 punkty, Lokomotiv na trzecim miejscu 3 punkty, Leverkusen 0. W grupie E Napoli pierwsze 4 punkty, Salzburg 3 punkty na drugim miejscu, Liverpool trzeci 3 punkty, na czwartym Genk, który zremisował z Napoli. Dla mnie to jest dziwne, no ale dobra. Grupa F, Borussia Dortmund na pierwszym miejscu 4 punkty, Barcelona 4, Inter Mediolan 1, Slavia Praga 1. Więc tutaj o trzecie miejsce może się bić ta Slavia Praga z Interem, chociaż mi się wydaje, że o trzecie miejsce będzie miał Inter Mediolan i tak zostanie. W grupie G Zenit na pierwszym miejscu 4 punkty, Olympique Lyon 4 punkty na drugim miejscu. Na trzecim miejscu RB Lipsk 3 punkty, Benfica 0. Grupa H, Ajax Amsterdam 6 punktów, pokonał Walencję 3-0. Chelsea Londyn na drugim miejscu 3 punkty. Później Walencja na trzecim miejscu 3 punkty. I Lille 0. Więc no, na razie to się tak przedstawia, że po prostu obecnie, bo jeszcze się może pozmieniać, nie? W tabelach grup Ligi Mistrzów. W Lidze Europy na razie kwalifikuje się Walencja, RB Lipsk, Inter Mediolan, Liverpool, Lokomotiv Moskwa, Szachtar Donieck, Olympiakos Pireus i Galatasaray. Na obecną chwilę, a jak będzie dalej, no to zobaczymy, nie? Wszystko się może wydarzyć.
Więc na tym może skończymy. Na razie i cześć wszystkim. Do następnych odcinków z fazy grupowej Ligi Mistrzów, oczywiście. Czy prawie już chyba ostatnie mecze zostały, tak? Teraz każdy ma jeszcze jednego rywala do pokonania. Więc wszystko się okaże w tych kolejnych meczach. No, na razie i cześć.